Wskaźnik W26, czyli wskaźnik, który zgodnie z instrukcją o sygnalizacji informuje o przejeździe na grupę torów podmiejskich bądź dalekobieżnych. W mojej jednak opinii faktyczny sens tego wskaźnika jest trochę inny. To, że mowa jest o torach podmiejskich lub dalekobieżnych, to raczej skutek tego, że ten wskaźnik spotkamy w tej chwili prawdopodobnie tylko na dwóch stacjach w Polsce: w Warszawie Zachodniej i Warszawie Wschodniej. Obie te stacje, jak i szlak znajdujący się między nimi, jest podzielony na dwie części, część podmiejską i dalekobieżną. Stąd też takie oznaczenia na tych wskaźnikach. Jednak prawdopodobnie prawdziwym uzasadnieniem zastosowania tego wskaźnika jest ten fakt, że właśnie na tych dwóch stacjach mamy dość osobliwy przypadek.
Ze stacji Warszawa
Mianowicie są one podzielone na dwa dysponujące okręgi nastawcze. Jeden obsługujący część podmiejską, drugi obsługujący część dalekobieżną. Dodatkowo w Warszawie Zachodniej jest jeszcze jeden okręg, również z dyżurnym ruchu, lecz wskaźnika W26 z nim związanego, co ciekawe, nie ma. Granica między okręgami nie przebiega typowo, nazwijmy to prostopadle do torów, lecz równolegle. I oznacza się w związku z tym to, że występuje przypadek, gdzie jeden przebieg, sygnalizowany jednym semaforem, może prowadzić częściowo przez jeden okręg, przejść w drugi i tam się dopiero zakończyć. I właśnie dla takiego przypadku powstały te wskaźniki, aby poinformować maszynistę, że przebieg, który ma podany od danego semafora, kończy się w okręgu nastawczym drugiego dyżurnego ruchu.
Warszawa Opóźnienie 10 minut. Opóźnienie. Pociąg Za opóźnienie uprzejmie przepraszamy.
No Marwa kuć 1 metr, no.
Pociąg TLK B ze stacji Września.
Szanowni Państwo, Warszawa Wschodnia. Jedna z dwóch stacji w Polsce, gdzie spotkamy wskaźniki W26. Na przykład na tych semaforach za mną, czyli wskaźniki mówiące o przejeździe z okręgu podmiejskiego na okręg dalekobieżny lub bardziej technicznie przejazd w jednym przebiegu pomiędzy okręgami należącymi do dwóch różnych dyżurnych ruchu. Gdybyśmy mieli być bardziej szczerzy, to w tej chwili jest to już ostatnia stacja w Polsce, gdzie spotkamy takie wskaźniki i jednocześnie nie są to już LEDowe, nowoczesne wskaźniki sterowane komputerami, bo mamy tutaj tradycyjne żarówki i urządzenia półblokowe.
Pociąg osobowy do stacji Dęblin odjedzie z toru 24 przy peronie 5.
Porządny obywatel siedzi w domu i kombinuje, jak koniec z końcem związać. Ja natomiast serdecznie witam wszystkich tych, którzy zamiast tego wolą popatrzeć, jak zmieniają się światełka na semaforach. Zapraszam zatem do obejrzenia tego, jak podawany jest sygnał i wygaszany na semaforze z wskaźnikiem W26, w tym konkretnym przypadku semafor K24 na stacji Warszawa Wschodnia. Prawdopodobnie działanie tego wskaźnika będzie zbliżone najbardziej do wskaźnika W24. Po pierwsze, zwróćmy uwagę, że warunkiem wyświetlenia się sygnału zezwalającego na semaforze jest wcześniejsze zaświecenie się wskaźnika W26. Wyraźnie widać, że zapala się on wcześniej. Drugi powód, dlaczego porównałem go do W24, to to, że w przypadku jazdy na sygnał zastępczy wskaźnik ten również powinien zostać oświetlony, oczywiście w przypadku, gdy przejeżdżamy na tory należące do drugiego okręgu.
Pociąg osobowy do stacji Dęblin odjedzie z toru 24 przy peronie 5.
Teoretycznie więc powinien istnieć taki przypadek, gdzie na przykład wyjeżdżając z okręgu podmiejskiego na tor lewy szlaku wychodzącego z okręgu dalekobieżnego, to teoretycznie powinniśmy zobaczyć dwa wskaźniki W24 i W26. I to zarówno w przypadku, gdy jedziemy na sygnał zezwalający, jak również w przypadku, gdy jedziemy na sygnał zastępczy. Spójrzmy jeszcze w zwolnionym tempie na sekwencję pracy semafora przy podawaniu tego sygnału.
Sekwencja ta jest następująca. Najpierw zapala się sam wskaźnik, potem w nastawni wzbudza się przekaźnik kontrolujący jego świecenie i on umożliwia wyświetlenie sygnału zezwalającego na właściwych światłach semafora, co dzieje się w następnej kolejności. Tutaj już tradycyjnie zapalenie się obu świateł powoduje zadziałanie przekaźników kontroli świecenia się żarówek w tych światłach i w związku z tym wygaszenie światła czerwonego. To wszystko z mojej strony. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia.